No chicken line.
Yeah, no problem. Blisko. Siemanko, z tej strony Piotrek Krajewski. Pozdrawiam Was na szybko z Dolnej Morawy. Wróciliśmy tutaj po dwóch tygodniach z razem z Martą, naszego Eurotripa razem z M B Motors Mercedes-Benz Janki. Ale to tak na szybko informacyjnie. Będę miał dla Was bardzo dużo materiałów, jak zwykle. Będzie cały odcinek właśnie o Dolnej Morawie.
Czekaj, teraz mamy rozmawiać już.
Będzie cały odcinek o Vexl Trails. To nagrywamy Wam odcinek o bikeparkach z dwóch różnych stron. Razem z Martą, dwie różne perspektywy. Będzie trochę przebitek z Leogangu, z, uh! <laughs> z Saalbach. Ale dzisiaj zabieram Was na szybko do Schladming na słynną trasę dziewięćdziesiąt dziewięć Jumpline i kawałek czarnej trasy pucharowej, na której rozgrywane są zawody Mistrzostw Świata w zjeździe. Także zapraszam Was, lecimy do Schladming, troszeczkę poskaczemy. No dobra, Rocky Downhill.
I aby dostać się do dziewięćdziesiąt dziewięć Jumpline, musimy wybrać albo trasę czerwoną, albo trasę czarną. Pokażę Wam obie. Pojechałem pierwszy raz na trasę czerwoną, to jechałem i tak naprawdę nie wiedziałem, gdzie mam jechać, także nawet zabłądziłem i się pomyliłem, musiałem podchodzić.
Jeszcze kawałek, kawałek. Ale rozjebane.
Opcja numer dwa, czyli trasa czarna.
Aha. Ale rozjebane na dole.
Aha.
Szczerze mówiąc, dla mnie jedna i druga bez zajawy.
Czyli
Później mamy do wyboru znowu albo trasę czarną, albo trasę czerwoną. Jak wybierzecie czarną, to po zjechaniu krótkiego odcinku trzeba pamiętać, żeby odbić w prawo i jechać drogą dojazdową jak najdalej w prawo. Jeżeli wybraliście opcję czerwoną, to właśnie wyjeżdżacie w tym miejscu i dalej nie kontynuujecie trasy czerwonej Rocky Downhill, tylko jedziecie dalej w prawo, nie ma żadnych tabliczek informujących.
dziewięćdziesiąt dziewięć jumpline. Yeah.
Ale dobra.
In allen geschlossenen Zäunen, in den Gondeln sowie in allen Bussen.
Uff, pojeżdżone, naprawdę bardzo spoko. Podoba mi się ta linia, jest w sumie przemyślana. Jest trochę zniszczona, nie da się już ukryć, ale jest naprawdę długa. No i myślę, że dziewięćdziesiąt dziewięć hopek, jak się nazywa po polsku, to tyle jest. Fajnie, płynnie można sobie polatać. Jeżeli chodzi o cały bike park, to nie sprawdzałem, ale z tego co słyszałem, to jest głównie downhillowy, czyli mocno dużo zjazdu. Może kiedyś przy okazji, dzisiaj miałem ochotę głównie na hopeczki. To trasy są już dosyć mocno zniszczone, jest sporo tarek, są wyjeżdżone. No nic dziwnego, myślę, że tutaj nie za często poprawiają te trasy. Kupiłem karnet za trzydzieści dwa euro na pół dnia. Nie wiem, ile kosztuje całodniowy, to macie na pewno w opisie. Jaram się fajnie, lecimy teraz do Saalbach i do Leogangu. I... Dawaj, zobaczymy. <laughs> To może pójść nie tak.
Nie ma tak. Na dobitkę. <laughs> Jeszcze sobie. World Cup Downhill. W ciemno gapa nie będę ładował. Bez przesady. Uh, downhill there or there? You don't know. Okay.
No chicken line.
Yeah, no, no problem. But here or here?
No chicken line.
Yeah, no problem.
Both, both downhill.
Okay. A. Okej. <laughs> Haha, to pewnie będzie stromiej, czy nie? Aha, bo tam jest sekcja z korzeniami. No tak. Kurde, tak byś sobie po korzonkach pojechał. Ale pan taki niemiły, że mi nie chciał powiedzieć, że tu nie możesz jechać. Kurwa, bezczelny. I całą drogę na hamulcach. <laughs> <laughs> Nie ma to jak strzelić feratkę, potem pojeździć w bike parku, a na koniec sobie jeszcze downhillóweczkę. Ty to jesteś, Piotrek, jednak udany. Udany. Hopa jest, to skoczę. Jest moja żabcia.
Wywaliłaś się?
A moja żabcia zawsze obstawia, że muszę się wywalić.
Tak.
Po prostu jestem zmęczony już.
Jesteś zmęczony, dlatego tak wolno jechałeś.
Bardzo. A to była trasa Mistrzostw Świata w zjeździe.
Miałam, aha, miałam problem, żeby cię rozpoznać, bo tak wolno. Nie żartuję, cieszę się bardzo, że jesteś w końcu.
No, muszę przyznać Wam, że ta trasa jest naprawdę bardzo fajna, ale jeżeli chcecie przyjechać tam tylko na hopy, no to jest jedna linia, raczej na... Raczej inne trasy to są właśnie trasy downhillowe, bo to jest to miejsce dosyć słynne z tego, więc jeżeli chcecie pozjeżdżać, mocno poharatać, to rzeczywiście Schladming, myślę, że downhillowo bardzo spoko, a jeżeli jesteście w okolicy, lubicie skakać, to koniecznie zobaczcie dziewięćdziesiąt dziewięć Jumpline, bo naprawdę bardzo fajna trasa. A jak ktoś by pytał, jeździłem na rowerze wypożyczonym, bo Thunderbird niestety w serwisie amortyzatora nie wyrobił się na wyjazd. Tak się zdarza, wypożyczyłem rower i katowałem. To tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym za tydzień. Sporo materiałów. Pozdrawiam was, ser- pozdrawiam was serdecznie i co? Do zobaczenia, ziomale. Subskrypcja, inny film. Już muszę uciekać, bo pan wygoni mnie z wyciągu. Także.
No chicken line.
Yeah, no problem.